Aleksander Majewski, magazyn Gorące Pytania, telewizja w Polsce kropka p l. Drodzy Państwo, w tej odsłonie może nie tyleż o samej czystej polityce, ale również o prawie, dlatego ta dama za moimi plecami nie znalazła się przypadkiem, bo o Temidzie, jej wyrokach, jej werdyktach będziemy dzisiaj rozmawiać. Bodnar wypowiada wojnę Krajowej Radzie Sądownictwa. To jest hasło, jakie będzie nam towarzyszyć, a o tych kwestiach, o sprawach związanych z funkcjonowaniem państwa, prawa, ale również polityki będę rozmawiał z Państwa i moimi gośćmi. Są nimi Marek Król, publicysta. Dzień dobry.
Dobry, witam.
I Wojciech Biedroń, portal w polityce kropka p l. Kłaniamy się.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Panowie, co robi Adam Bodnar? Może zanim przejdziemy do dyskusji, zaprezentujemy wypowiedź samego zainteresowanego. Posłuchajmy.
Idę, idę właśnie trochę popytać się i zobaczyć, jakie będą plany dotyczące Polonii, bo czterysta tysięcy osób ponad na mnie głosowało z zagranicy.
Dlatego, a ja chcę... Bardzo zacny wynik, a ja się zapytam, jak chce pan naprawić sądownictwo, bo to jest chyba bardzo trudny resort teraz w nowym rządzie Donalda Tuska.
Nie ma rzeczy niewyobrażalnych, damy radę, naprawimy wymiar sprawiedliwości.
Ale zgodnie z zachowaniem zasad praworządności, bez zasad, które no, można by uznać jako takie na granicy z prawem?
Tak jak powiedział pan premier Tusk w expose, cytując Romualda Traugutta, jeżeli chcemy przywracać wolność, musimy to zgodnie, robić zgodnie z regułami prawa.
To dotyczy, dotyczy wszystkich instytucji od Trybunału do K R S.
No, na praworządność składają się wszystkie organy państwa, które się zajmują prawem.
Tyle nowy minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Panowie, co oznaczają te kroki podjęte przez nowego szefa resortu sprawiedliwości? Adam Bodnar podważa status Krajowej Rady Sądownictwa. Adam Bodnar proponuje swoje zmiany, przedkłada swój projekt zmian rozporządzenia o funkcjonowaniu sądów powszechnych. Co to oznacza w praktyce? Czy Adam Bodnar chce tutaj przywracać, jak to przedstawia, ład konstytucyjny, ład praworządny, czy też może Adam Bodnar staje się tutaj stricte stronnikiem no, swojego, jakby nie patrzeć, szefa, czyli Donalda Tuska? Marek Król, prosimy.
No, Adam Bodnar robi nam wodę z mózgu. Najtrafniej to opisała pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Mianowska, która stwierdziła, że są niedopuszczalne te zmiany, które proponuje w ministerialnym rozporządzeniu co do zasad funkcjonowania sądów powszechnych w Polsce.
Panie redaktorze, pozwolę sobie wejść w słowo, może przywołajmy te słowa. Najwyższe zaniepokojenie budzi fakt, że nowy szef Ministerstwa Sprawiedliwości rozpoczyna urzędowanie od przedkładania projektów, które zmierzają do pogwałcenia fundamentów porządku konstytucyjnego Rzeczypospolitej, w tym zasady trójpodziału władz i niezawisłości sędziów. Tyle w oficjalnym oświadczeniu pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska.
I w tej swojej wypowiedzi dodała jeszcze, że do takich procedur nie dopuściły się władze P R L-u, które, które oczywiście robiły różne niecne rzeczy, w, jeżeli chodzi o stan sądownictwa, natomiast nie w formie pisemnej nie wydawały tego typu dyspozycji. Ja na początku zadam proste pytanie, które chciałbym, żeby w Polsce było coraz częściej zadawane panu ministrowi Bodnarowi. Jaka jest podstawa prawna tego rozporządzenia? Powtarzam, jaka jest podstawa prawna, bo u nas coraz częściej wypowiada się pewne opinie, formułuje się pewne deklaracje czy rozporządzenia w wypadku Bodnara, no powołując się na przykład na własną interpretację, że otóż Krajowa Rada Sądownictwa jest powołana niezgodnie z konstytucją. Panie doktorze habilitowany, profesorze Uniwersytetu Warszawskiego, pytam, gdzie jest ta niezgodność z konstytucją? Jako prawnik dobrze wykształcony z tytułami, proszę podać mi, gdzie jest niezgodność powołania Krajowej Rady Sądownictwa z konstytucją. Bo ta forma wypowiedzi, no to jest taki bantustan prawny, powiedziałbym, jakby się mówiło, no, do niedorozwiniętych dzieciaków, tak jak to zaleca Noam Chomsky w swoich dziesięciopunktowych zasadach manipulacji społeczeństwem. Mów do wyborców, do, do odbiorców jak do dwunastoletnich dzieci. Także będę powtarzał pytanie. Proszę mi podać podstawę prawną rozporządzenia, które pan rozesłał do konsultacji, które powoduje, że sędziowie po dwa tysiące siedemnastym roku mianowani przez prezydenta z rekomendacji Krajowej Rady Sądownictwa nie są pełnoprawnymi sędziami, mają w zasadzie ograniczone prawa, nie mają prawa orzekać, ponieważ zdaniem pana, proszę podać podstawę prawną, to są neosędziowie, nie mają uprawnień sędziowskich. Proszę podać, jaka jest tego podstawa prawna i będę to nieustannie powtarzał. No i do tego ingerencja też w suwerenność sędziowską, bo przecież tyle się mówiło, że w Polsce naruszana jest suwerenność, niezawisłość sędziowska. No jak może wysoki urzędnik, nawet minister, mówić, pan nie będziesz orzekał, panie sędzio, bo taka jest moja wola. Na jakiej podstawie prawnej?
I tu wracamy do tego pytania, jaka jest podstawa prawna? Wojtku, czy też skłaniasz się do zadania, do powtórzenia tego pytania, jakie formułował tutaj Marek Król?
No tak, oczywiście pan redaktor Król ma tu absolutną rację. Znaczy tam jest...
To nie tylko, to już nawet nie jest sytuacja, w której Adam Bodnar łamie jasne i oczywiste przepisy konstytucji, ustawy zasadniczej. On przede wszystkim łamie wieloletnie orzecznictwo, idzie wbrew wieloletniemu orzecznictwu Trybunału Konstytucyjnego. Ja potrafię zrozumieć, że ktoś może nie zrozumieć kwestii podstawowych konstytucji, zapisów jej dosyć prostych zresztą. Tego się w moich czasach uczyło na pierwszym roku prawa i administracji. Na pierwszym roku, nie na czwartym czy, czy na trzecim. Więc pan Adam Bodnar nie zauważa orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego pod przewodnictwem choćby takich profesorów jak profesor Rzepliński, który ja w jasny sposób określił, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego są sądem ostatniego słowa, a Trybunał Konstytucyjny uznał, że sposób powoływania sędziów przy udziale, zaznaczam, przy udziale, nie przez Krajową Radę Sądownictwa w, po zmianach w dwa tysiące siedemnastym i osiemnastym roku jest zgodny z konstytucją. Niezgodne z konstytucją natomiast są orzeczenia zachodnich trybunałów, już mówię bardzo szeroko, już tak nie, nie, niedokładnie. Są...
Głównie Adam Bodnar powołuje się na Europejski Trybunał Praw Człowieka.
I ja się bardzo cieszę, że pan Adam Bodnar się powołuje na ten, na, na, na ten, bo już na wyroki T S U E różnie, ponieważ T S U E, T S U E nawet stanęło krok, w, w, zrobiło krok wstecz i nie podważyło całkowicie Krajowej Rady Sądownictwa. Europejski Trybunał Praw Człowieka skupia się na danej jednostkowej sprawie i w tej danej jednostkowej sprawie, nie ogólnie, e, może podważyć, choć oczywiście jest to niezgodne z polską konstytucją, na przykład powołanie danego sędziego przy udziale, i tak się zresztą stało, jednego w jednostkowej sprawie. Od tego trzeba w ogóle zacząć. Po, po drugie, w Polsce każdy sędzia, zgodnie z orzeczeniami konstytucji, jest równy. Nie ma znaczenia, czy zostajesz sędzią, Aleksandrze, po, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Choć moglibyśmy dyskutować o niezawisłości Rady Państwa w osiemdziesiątym ósmym, siódmym, trzecim, pierwszym roku, ale to, to kwestia, którą się zajmował pan profesor Zaradkiewicz bardzo dokładnie. Więc tutaj mamy łamanie nie tylko konstytucji, jej orzecznictwa. Mamy przede wszystkim też taką dość ohydną próbę jeszcze większego skłócenia środowiska sędziowskiego, jeszcze bardziej podważania jego statutu, a jednocześnie pokazania sędziego jako takiego bezwolnego urzędasa, który wykonuje jakieś polecenia niezgodne z ustawą, czytaj niezgodne z konstytucją, urzędnika państwowego, jakim jest minister sprawiedliwości. No wyobraźmy sobie, drodzy państwo, sytuację, że minister Ziobro pisze taki okulnik, rozporządzenie do sędziów, w którym mówi, co jest dobre, a co złe i co mają robić. No nie było takiego dokumentu.
Z drugiej strony może tak, żeby odbić piłeczkę, przedstawić stanowisko właśnie rzeczonego Adama Bodnara, nowy minister sprawiedliwości podkreśla, ustawa z ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, czyli ta o K R S, doprowadziła do sprzecznego z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej upolitycznienia trybu wyboru sędziów członków Krajowej Rady Sądownictwa, co sprawiła, iż ten kluczowy dla zachowania niezależności polskiego sądownictwa organ utracił gwarancję niezależności.
Tak.
Zatrzymajmy się w tym miejscu, przyjmijmy optykę Adama Bodnara.
I nic więcej. Mhm. No tak, przyjmijmy.
Jak w tej sytuacji minister sprawiedliwości mógłby ten proces, o którym mówi, odwrócić? Czy droga rozporządzenia, wprowadzania takiego projektu jest zasadna?
No nie, tylko ustawa. Nie, tylko ustawa. No drodzy Państwo, to są kwestie fundamentalne. To są kwestie dla ustroju Rzeczpospolitej Polskiej, która się opiera na ustawie zasadniczej. Zasadniczej, czyli z której wychodzą inne ustawy niższego, jakby można powiedzieć, szczebla, chociaż chodzi o, o umocowanie tego w, w całym systemie prawnym. Więc skoro chcemy zmieniać kwestie, które organizuje konstytucja i ustawy, to najpierw musimy zmienić ustawy i konstytucję. No bez tego nie ma. Ja rozumiem, o co chodzi Bodnarowi. Jemu chodzi o prostą rzecz, żeby wykołować prezydenta. No bo wiadomo, że jak się tworzy ustawę, to już słychać z P S L u, że to nie do końca im się podobają te pomysły. Mówił o tym Sawicki dzisiaj rano. No więc trzeba mieć konsensus sejmowy. Trzeba sprawę doprowadzić do, <laughs> do podpisu prezydenta. Prezydent nigdy nie podpisałby się, gdyby ustawa przyjęła formę tych rozporządzeń, które przygotował Bodnar. I jeszcze trzeba byłoby walczyć z legalnie działającym Trybunałem Konstytucyjnym, który czy by chciał, czy by nie chciał, uznałby te zapisy tej hipotetycznej ustawy jako niezgodne z konstytucją i koniec, kropka. To są wszystko akty deklaratywne, to co robi Adam Bodnar. To może ktoś będzie tego słuchał, może nie. Natomiast są inne, dużo bardziej niebezpieczne, tylko jednym zdaniem powiem, pomysły pana Bodnara. Nie dalej jak dziś w jednym z wywiadów pan Bodnar powiedział, że nie będzie ogłaszał um, wolnych stanowisk um, sędziowskich, prawda? To się robi przez specjalne obwieszczenie, potem zgłaszają się kandydaci do K R S u i tak dalej. Co to doprowadzi? No to już jest czysta anarchia. To znaczy, że dalej będą wakaty w sądach, to znaczy, że dalej sprawy będą się toczyły w przewlekłym, z przewlekłymi terminami. To może doprowadzić do całkowitego chaosu polskiego sądownictwa, o czym ostrzegali ludzie dużo mądrzejsi ode mnie. Polecam Państwu choćby profil pana profesora Zaradkiewicza.
Rzeczywiście profesor Zaradkiewicz bardzo zdecydowanie wypowiedział się w mediach społecznościowych na temat roli, na temat działań Adama Bodnara. Profesor Zaradkiewicz wprost wezwał nowego ministra sprawiedliwości do ustąpienia z funkcji, do zaniechania tych działań, które w opinii profesora Zaradkiewicza no, godną w ten, godzą w ten konstytucyjny porządek. Teraz kieruję moje pytanie do redaktora Marka Króla. Panie redaktorze, Adam Bodnar, czy to jest człowiek, który będzie grał na swoją niezależną pozycję w tym rządzie? Pamiętajmy, że jednak Adam Bodnar w czasie rządów Donalda Tuska, kiedy dochodziło do zatrzymań przedstawicieli środowisk kibicowskich, no wyłamał się niejako ze swojego własnego kręgu. Adam Bodnar podkreślał, że no stosowanie tymczasowych aresztowań w takich sytuacjach budzi kontrowersje. Był to naprawdę swoisty wyłom. To też podkreślano w przypadku Adama Bodnara, gdy pełnił rolę rzecznika praw obywatelskich. Czy człowiek z takim dorobkiem, człowiek, który potrafił zabrać głos całkowicie oddzielny, votum separatum od swojego środowiska, będzie teraz li tylko notariuszem woli politycznej nowego premiera?
No, pamiętam te, te chwalebne zachowania Adama Bodnara jako rzecznika praw obywatelskich, ale były wyraźne inne zachowania, które wyraźnie preferowały lewicowe spojrzenie na prawo i prawo człowieka. W tej chwili to, co zrobił Adam Bodnar, no potwierdził, że jest marionetką Donalda Tuska, bo takie były żądania ze strony i premiera obecnego, wcześniej przewodniczącego P O. Takie były żądania różnych środowisk również i takie były postępowania w wielu sądach, gdzie unieważniano nawet wyroki na bandytów, morderców i tak dalej z uwagi na niewłaściwe obsadzenie składu sędziowskiego. Czyli taką praktykę wprowadzono wbrew prawu, wbrew, że pewni sędziowie mogli podważać kompetencje i prawo do orzekania innych sędziów. No to już jest początek demolki, anarchii w sądownictwie i tą anarchię taką pełzającą mamy w tej chwili cały czas, szanowni panowie redaktorzy. Natomiast ja bym chciał się odwołać do takiego praźródła nominacji sędziowskiej. Otóż Krajowa Rada Sądownictwa rekomenduje ludzi na, do, na stanowiska sędziowskie, natomiast ostateczną decyzję niepodważalną, nieodwoływalną podejmuje w tym wypadku prezydent Andrzej Duda. I pan Bodnar postawił się ponad prezydentem, ograniczając możliwości funkcjonowania, czy właściwie degradując sędziów po, powołanych po siedemnastym roku, dwa tysiące siedemnastym roku, czyli w ciągu sześciu, sześciu lat. Ja na końcu pamiętam moją prywatną rozmowę, gdzieś zaczepił mnie na jakimś przyjęciu prezydent Lech Kaczyński, kiedy wtedy trwała taka opętańcza atak na prezydenta Kaczyńskiego, że nie wstrzymuje, wstrzymuje się z mianowaniem sędziów. To chodziło chyba o trzydziestu sędziów. I on w takiej prywatnej rozmowie stwierdził, mówi, ja z tych trzydziestu sędziów to z czystym sumieniem mógłbym mianować dziesięciu. Cała reszta to jest reprodukcja dawnej kasty, której wiemy, powiązana z P R L i tak dalej.
I tu stawiamy kropkę, ale do tematów stricte politycznych będziemy wracać w następnej odsłonie, na którą już teraz Państwa i panów publicystów serdecznie zapraszam. Zostańcie z nami. Do zobaczenia po krótkiej przerwie.